Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, usunęli mi film na YouTubie. I już Wam wszystko wyjaśniam, o co chodzi, dlaczego i tak dalej. I mniej więcej jakie zmiany yy, przez to zajdą na moim kanale. Yy, co ja tam nowego wymyśliłam i co zamierzam wprowadzić tutaj teraz w życie. Już tutaj Wam yy, udostępnię ekran. Yy, Jeżeli się tylko mi uda. Tak jest, udało się włączyć. Aha, no muszę włączyć swój kanał oczywiście tutaj, o, elegancko. Teraz możecie wszystko zobaczyć. I już Wam pokażę, jaki filmik w ogóle został usunięty i w ogóle dlaczego, jak to się stało i, um, i właśnie co zrobię, żeby więcej tak się nie, nie działo i tak dalej, i tak dalej. Więc e, ogólnie mm, stało się to, to zaraz do tego dojdziemy, ale jak widzicie, tutaj jest na przykład roszczenie dotyczące praw autorskich. W ogóle nie wiem, czy widzicie myszkę, bo nie jestem pewna, czy ten program obsługuje widoczność myszki, ale widzicie tutaj, na pewno tutaj są trzy takie elementy, filmiki, w których mam roszczenia dotyczących praw autorskich. Roszczenie dotyczących praw autorskich nic jakby nie zmienia w filmiku, nie mogłabym na nim po prostu zarabiać, jeżeli bym zarabiała w ogóle cokolwiek na YouTubie. To na takim filmiku po prostu bym nie mogła zarabiać, ponieważ by te wszystkie jakby zarobki przechodziły na, na po prostu konto osoby, która, której jest ta piosenka, którą użyłam w danym filmiku, ponieważ przez to właśnie jest roszczenie dotyczących praw autorskich, właśnie odnośnie piosenek, jakie są w po prostu danym filmiku. Jak widzicie, jest specjal na tysiąc, w którym mam częściowo zablokowany, nie jest po prostu publiczny, jest częściowo zablokowany w niektórych krajach. Dlaczego? Właśnie z powodu jakiejś tam muzyki, która po prostu gdzieś jest po prostu zablokowana, czy tam w regionach, czy coś. No i przez to właśnie ten filmik moim zdaniem miał ucięte również zasięgi u nas w Polsce, a nie wiem nawet, gdzie ta muzyka jest niedozwolona, ale wydaje, znaczy niedozwolona, to tak brzmi, jakby nie wiadomo co się stało, jakby nie wiadomo co tam było, a to była zwykła muzyka, możecie sobie zresztą wejść na ten filmik i zobaczyć em, sami, że to jest normalna piosenka. E, tylko po prostu najwidoczniej ktoś sobie do niej zrobił większe prawa autorskie niż e, do innych utworów inni. Ale ten filmik jeszcze jest na moim kanale. Co z filmikiem, którego nie ma i ja się o tym dopiero niedawno dowiedziałam? Jest tutaj na samym końcu, widzicie, historia mojego jeździectwa i co najlepsze, oglądało ją prawie siedemset osób, czyli on przez pewien czas był normalnie dostępny, ja to pamiętam, on był normalnie publiczny, on nawet nie miał uciętych zasięgów wtedy, a to było prawie rok temu i jak go jeszcze dam tak, żeby on był bardziej po środku, o, elegancko. I on tutaj jest zablokowany. Jest zablokowany, ponieważ jest w nim piosenka, która po prostu nie może być tak jakby na YouTubie. W sensie, w sensie nikt nie może z niej korzystać.
Ja tutaj nie chcę jej w ogóle puszczać jakby, ani nie wiem co, bo jeszcze mi zablokują ten filmik, więc po prostu spróbujemy sobie wejść i zobaczyć, co się da z tym. Aha, no to tutaj wystarczy tutaj szczegóły. I tutaj mamy, widzicie, zablokowane właśnie z powodu tej piosenki, którą tutaj widzicie. O właśnie, tutaj możecie sobie zobaczyć, że z pozostałych dwóch piosenek po prostu yy, yy, są... Ups, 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 ups. Dobra, udało się, udało się, nic nie poszło. Yy, przychody są po prostu przeznaczone na osoby, które yy, są chyba autorami tej piosenki, tak mi się wydaje. Yy, a tutaj mamy jeden taki ciężki, ciężki, ciężki do przeżycia yy, błąd, znaczy nie wiem jak to powiedzieć, mój błąd, że użyłam tej piosenki, no ale wcześniej by to nic nie zmieniło, bo filmik był normalnie dostępny, teraz nie jest. I właśnie teraz się zaczyna zabawa, bo chcę, żeby on był dostępny, ponieważ mi zależy mocno na tym filmiku, jednak się mocno nad nim napracowałam. Tam jest zbiór pięciu lat mojego jeździectwa, dzięki temu możecie po prostu poznać, jak ja... Yy, jak ja y, po prostu, nie wiem, funkcjonowałam przez te pięć lat, jak nie prowadziłam tego kanału, gdzie jeździłam, y, jaki był mój rekord skoku, czy jest, był chyba już teraz. Y, no i w ogóle, jak, jakie stajnie po drodze zwiedziłam, na jakich koniach jeździłam, moje wszystkie upadki, jakie dotychczas były, chyba tam są zamieszczone. I no naprawdę opłaca się go obejrzeć, a nie możecie go obejrzeć przez co? Przez właśnie tą piosenkę. Więc sprawdźmy, co możemy sobie z tym zrobić. Mm, zastąpimy utwór najprawdopodobniej. Yy, I teraz czym go zastąpimy? Yy, przesuniemy sobie tutaj, o, elegancko. I ja myślę, że tak, zastąpimy sobie tym. Yy, przynajmniej tą pierwszą część tutaj. Ja sobie tutaj jakoś to przybliżę troszeczkę, żeby to w miarę móc. W ogóle ja się nie obsługuję tak tutaj, ja się nie umiem obsługiwać um, tym edytorem YouTube'owym, e, ponieważ po prostu, jak ja mam to tutaj, o dobra, ponieważ ja sobie montuję gdzie indziej filmy, a nie tutaj. No i teraz oczywiście już mamy tutaj ten kawałek, fragmencik, ja tutaj w ogóle opowiadam w tym filmiku yy, i tutaj jest już ta muzyczka, tam w niektórych momentach po prostu jest muzyczka, bo było za dużo materiałów jakby takich filmowych, yy, i nie mogłam po prostu cały filmik gadać, czy tam się po, po prostu trochę nie zgrało moje mówienie z tym, co się aktualnie dzieje, więc po prostu musiał być jakiś wstęp yy, muzyczki. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, jak widzicie, są moje początki dopiero i jeszcze muszę sobie zrobić tak z pozostałymi dwoma tutaj elementami, bo tutaj jest użyta ta sama muzyczka i muszę po prostu zastąpić ją czymś innym. O, tutaj. Ale to już po prostu zrobię W sensie, zaraz do Was wracam, zrobię to po prostu szybko sama. A więc mianowicie oświadczam, że najprawdopodobniej ten filmik y, już jest działający, czy jak to określić. Y, trochę gorzej moim zdaniem będzie się prezentował przez to, że nie będzie miał tamtej muzyki, którą miał, ale dalej ma tam kilka chyba utworów takich właśnie y, lepszych niż te, które teraz dodałam, te, które teraz, na które teraz to wymieniłam, bo te utwory oczywiście są utworami, które powiedzmy nie zawierają słów i to po prostu jest jakaś melodia, którą YouTube pozwala, pozwala używać, którą możliwe, że tworzy nawet dla nas. Nie wiem, jak to tam działa do końca. Ale tak, patrzcie na to. Klikamy sobie teraz tutaj zapisz. No dobra, no to poczekamy i zobaczymy. To jest przetwarzanie, tylko po prostu nam tutaj się nie wyświetla to przetwarzanie. Yy, więc musimy po prostu chwilkę poczekać, nie wiem jak długo i tak dalej, ale myślę, że yy, jak się to skończy, to ten filmik będzie z powrotem dostępny. Także ja wam to go tutaj yy, jakoś gdzieś oznaczę, jak się da. Yy, a jeżeli nie, no to po prostu sobie go znajdźcie. No, moja historia jazdy konnej, jeżeli kogoś interesuje, yy, to właśnie jak spędziłam swoje jeździectwo, zanim zaczęłam tutaj nagrywać, pokazywać wam to wszystko, to po prostu serdecznie zapraszam do tego filmiku, bo to było całkiem ciekawe, długo nad nim pracowałam i myślę, że wyszedł całkiem fajnie. Mm, także, także tak. A, jeszcze miałam powiedzieć przecież o tym, co zajdzie, jakie zmiany zajdą w moim kanale. Czyli chciałam powiedzieć, że właśnie nie będę już więcej używać yy, żadnej takiej muzyki, która jest jakby ze słowami, czy coś. Yy, w sensie takich, co właśnie by mogły mieć te ograniczone prawa autorskie, ponieważ prędzej czy później yy, nagle może zrobić się tak i zniknąć ten filmik, dany filmik, tak samo jak ten, który teraz zniknął, a ja się dopiero w sumie o tym niedawno dowiedziałam, że on zniknął, yy, bo jakoś tak nie sprawdzałam filmików takich dawnych tak naprawdę i w sumie byłam trochę smutna, że on zniknął i dobrze, że przynajmniej dało się coś zrobić i żeby wrócił mu, żeby mógł wrócić, żebym nie musiała go dodawać kolejny raz, żebym nie musiała tam tworzyć nie wiadomo czego. I cieszę się, że mógł wrócić, że może wrócić, tylko właśnie się zastanawiam, czy on tutaj serio wraca? Czy coś tutaj się wydarzyło? Ale jeżeli... A, przetwarzam, piszę, że przetwarzam, no to git, to on coś się tutaj przetworzy pięknie, ładnie, to czasami serio trochę może potrwać. Ale tak czy inaczej na pewno ten filmik pojawi się z powrotem na moim kanale i serdecznie do tego do zajrzenia zapraszam tych, co jeszcze właśnie nie widzieli, aby chcieli to zobaczyć. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Myślę, że za tydzień pojawi się filmik z serialu, także wyczekujcie i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!